Putin mówi o odcinaniu kurka z gazem. Niemcy tworzą coraz dziwniejsze narracje, a polski premier zakomunikował w środę praktycznie najbardziej radykalne posunięcie ze wszystkich krajów Unii Europejskiej dotyczących, no właśnie, rosyjskiego gazu, ropy, ogólnie surowców. Za pomocą całkowitego embarga. Pomysł ambitny i duży, zobaczymy tylko, czy wykonalny i zobaczymy, czy w ogóle będzie trzeba go wykonywać, jeśli Putin faktycznie odetnie gaz całej Europie. Kwestia rosyjskich surowców jest niezwykle skomplikowana i zdecydowanie nie aż tak oczywista, jak mogłoby się wielu osobom wydawać. W tym miejscu można się kłócić o to, kto miał złą politykę energetyczną, <coughs> Niemcy. Ale na ten moment wydaje się to być trochę bez sensu, dlatego dzisiaj porozmawiamy o surowcach z Rosji. Jak ważne są, kim można zastąpić Putina, czy w ogóle można Putina zastąpić i czy osoby, którymi ewentualnie byłoby można, są w ogóle od niego lepsze, oraz o takim mniej oczywistym surowcu, może nie tyle energetycznym, co jednak niezwykle ważnym i przez którego braki wywołane bezpośrednio wojną, która ma miejsce w Ukrainie, całkiem dużo ludzi może cierpieć na całym świecie. Bez zbędnego przedłużania, zostawcie lajka, zostawcie suba i lecimy. Żeby pokazać wam, jak napięta jest obecnie sytuacja na rynku surowców, trzeba porozmawiać o wydarzeniach, które mają miejsce cały czas. Kilka dni temu całe G siedem zgodziło się, że nie ustąpi Putinowi, który wymaga, żeby te wrogie państwa za gaz płaciły za pomocą rubli. I tu nie będziemy wchodzić w szczegóły tego, jak to dokładnie miałoby wyglądać, bo de facto po prostu przelewalibyśmy i tak euro na konta Gazpromu, który by te pieniądze zmieniał. Po prostu Putin chce złamać te warunki umów, w których płacimy euro, w taki sposób, żeby trochę ratować swoją gospodarkę i wywierać większą polityczną presję na Zachód. No i groził, że jeśli tego nie zrobimy, no to on wstrzyma dostawy. Można było zastanawiać się, czy Europa się złamie. Jednak oficjalny komunikat, który teraz od wszystkich płynie, jest taki, że nie, nie zrobimy tego, nie będziemy płacić w rublach. No i te ogłoszenia padły. Potem Scholz i też inne osoby rozmawiały z Putinem. Putin w ogóle zgodził się, że spokojnie kontrakty nie są zagrożone, więc Europa zaczęła się cieszyć. Tylko po to, żeby Putin po chwili powiedział, że nie, jednak tak będzie, ja podpisałem takie stosowne ustawy i jednak będziecie musieli płacić w rublach, a gaz nie jest za darmo, bo jak później mówił Kreml, gaz nie jest za darmo i nie będziemy go charytatywnie Europie wysyłać. I znajdujemy się w dziwnej sytuacji. Zachód cały czas mówi, że nie zapłaci w rublach, Putin mówi, że przyjmie hajs tylko w rublach. Ciężko powiedzieć, co się stanie. Tutaj warto zaznaczyć, wyłączenie gazu nie jest takie proste. To nie jest tak, że po prostu zakręcamy kurek i on nie leci. Tego wydobycia nie da się tak po prostu zaprzestać. Ale do tego jeszcze przejdziemy. Bo zastanówmy się na razie, jak to jest naprawdę ważne, jak ważne są te rosyjskie surowce w Europie. Wojciech Jakubik, analityk i naczelny Biznes Alert, twierdzi, że Europa jest w stanie przetrwać bez rosyjskich surowców. W dwa tysiące dwudziestym roku Rosja odpowiadała za około czterdzieści trzy procent gazu na tym europejskim rynku, czyli teoretycznie no jest to jakaś tam rzecz do zakopania. Inni dostawcy, ewentualne zwiększenie dostaw od Stanów Zjednoczonych, no to dałoby się jakoś tam powoli zakopywać. Pewnie byłyby jakieś przerwy, problemy, oczywiście byłyby wysokie koszty gospodarcze, ale jednak no, ludzie nie zaczęliby umierać z tego powodu. Jednak problem polega na tym, że nie wszystkie państwa Unii Europejskiej są tak samo uzależnione od tego rosyjskiego gazu. Widzicie, Ursula von der Leyen ogłosiła plan, taki długotrwały plan odchodzenia od rosyjskich surowców energetycznych. Plan zakłada zwiększenie importu skraplanego gazu, jeszcze większe wdrażanie O Z E, czyli tych odnawialnych źródeł energii, ogólne oszczędzanie i zużywanie z własnych rezerw, które jeszcze jako Unia Europejska mamy. I plan teoretycznie ma być wykonany w dwa tysiące dwudziestym siódmym, dwa tysiące trzydziestym roku, I ta rozbieżność dat dokładnie pokazuje nam, jaki jest problem. Bo widzicie, za różnymi datami lobują różne państwa. I też nie ma co się dziwić, różne państwa są w skrajnie różnym stopniu uzależnione, tak jak wam powiedzieliśmy. I żeby tutaj nie być gołosłownym, taka Łotwa albo Czechy są uzależnione w stu procentach. Tak, dobrze słyszycie, te państwa importują sto procent gazu z Rosji. Chociaż mimo tego trzeba przyznać, no, że najgłośniej płacze i też największy problem ma ktoś inny. Niemcy. Niemcy znalazły się w bardzo trudnej sytuacji. Scholz jeszcze do niedawna cały czas powtarzał, że rosyjski gaz jest niezbędny dla gospodarki Niemiec i bez niego się nie da. Do tego mówił o całej europejskiej ekonomii, która też jest w dużym stopniu od tego zależna. A minister gospodarki i ochrony klimatu Habeck mówi o tym, że to zagrażałoby spokojowi społecznemu. Ten problem wynika z tego, że Niemcy od lat normalizowały politykę, jaką miały względem Rosji. Nord Stream dwa był tego ostatecznym przykładem tak naprawdę, ale tutaj warto zauważyć, że ich obecna polityka względem Rosji i w ogóle względem świata no drastycznie się zmieniła po wydarzeniach, które mają miejsce w Ukrainie. sto miliardów na wojsko, uwalenie Nord Streamu i Baerbock robiąca minę zdziwionego Pikachu i udająca, że nie wie, co się dzieje, ona wcale tutaj nie chciała nic złego. Problem polega na tym, że te zmiany okej, są, ale trochę za późno. Niemcy bardzo mocno energetycznie uzależniły się od Rosji. Jeśli zapytacie jak bardzo, no to bardzo. trzydzieści dwa procent całego gazu importowanego do Niemiec pochodzi z Rosji. Ich rezerwy są małe, to jest jakaś jedna czwarta rocznego zużycia i do tego w dużej części posiadane przez rosyjskie spółki. Chociaż do tego zaraz przejdziemy, bo tutaj Niemcy zaczną robić coraz bardziej agresywne rzeczy, ale jednak. A ten gaz w Niemczech jest naprawdę ważny. Służy za piętnaście procent produkcji energii i służy czterdziestu jeden milionom gospodarstw domowych. To nie są liczby, które można tak po prostu olać. I pomijając nawet ten gaz, niestety Niemcy uzależniły się od Rosji jeszcze w innych kwestiach. trzydzieści cztery procent rynku ropy naftowej, no to jest właściwie też rosyjska sprawa, do tego rafineria, którą Niemcy posiadają, też jest bardzo mocno związana z rosyjskim kapitałem. A do tego elektrownie węglowe, które jakoś mogłyby teraz na chwilę zadziałać, to pięćdziesiąt cztery procent węgla jest sprowadzanego z Rosji. Penetracja Rosjan, jeśli chodzi o niemiecki rynek energetyczny, jest gigantyczna i będą mieli z tego powodu przerąbane. I tu warto zauważyć, że w ostatnich dniach, a nawet godzinach widzimy dużą zmianę. Niemcy oficjalnie powiedzieli, że myślą o tym, czy nie znacjonalizować tych spółek rosyjskich, które posiadają, wiecie, tą rafinerię, czy tam części tej rafinerii, te rezerwy gazu i tak dalej. To jest strasznie mocnym ruchem, jak się nad tym zastanowicie. Do tego wprowadziły pierwszy stopień takiego zagrożenia, nakłaniają ludzi do oszczędzania gazu, więc ewidentnie są gotowi na zwarcie, co jest całkiem ciekawą sprawą. I wiecie, teoretycznie można by zakładać, że Niemcy mogą sobie poradzić nawet całkiem nieźle bez tego gazu, albo że sobie w ogóle nie poradzą, tylko to już jest bardzo mocne gdybanie. Prawda jest taka, że mimo wszystko mówimy o państwie, które jest bardzo silne gospodarczo i pojawiają się pierwsze szacunki, które pokazują, że nie straciliby na tym jakoś znacząco więcej niż na po prostu kowidzie, pierwszym roku kowida. Więc o ile oczywiście to nie jest tak, że oni to przetrwają w jakiś bardzo super łatwy sposób, o tyle też nie jest tak, że Niemcy upadną. Więc zobaczymy. Zobaczymy, kto pęknie pierwszy w tym starciu Zachód-Rosja, jeśli chodzi o gaz. Szczególnie, że pamiętajmy, dla Rosji odcięcie Europy od gazu to jest odcięcie trzydzieści procent ich wpływów do budżetu, trzydzieści procent wpływów całego państwa. Istnieją pewne podejrzenia, że Rosja może sobie gorzej poradzić z odcięciem surowców do Europy niż Europa. Tak jak mówiliśmy, Stany Zjednoczone już jakiś czas temu zdecydowały się na kompletne embargo, jeśli chodzi o ropę z Rosji, tylko że tam to dla rynku było jakieś osiem procent, co sprawia, że nie ma praktycznie porównania do Europy. Anglicy bardzo mocno mówią o tym, że oni się będą odcinać i to w ogóle wszystko jest super i my to całkowicie zrobimy. Tylko tak przekładają te terminy i w sumie to już nie do końca wiadomo, kiedy tak naprawdę to się uda całkowite odcięcie. Bo wiecie, ta kwestia nie jest prosta do przeprowadzenia, nawet jeśli bardzo byśmy tego chcieli. Ale w tym miejscu mimo wszystko warto zaznaczyć i zauważyć i zapamiętać, że jeśli chodzi o ropę, gaz, ogólnie surowce energetyczne, to nawet jak sobie zastąpimy Putina innymi miejscami, to to nie jest tak, że rozmawiamy z bardzo fajnymi ludźmi, zupełnie innymi od Putina. Ogólnie energetyka jest moralnie ciężka. No bo zastanówmy się, od kogo na przykład ropę moglibyśmy sobie brać. Mamy Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabię Saudyjską, Katar. I nie żeby coś, ale czy są takie cudowne miejsca, jeśli chodzi o prawa człowieka, brak dyktatorów albo jakichś innych form, które nie do końca nam się podobają? Zjednoczone Emiraty Arabskie i Arabia Saudyjska robią bardzo nieprzyjemne rzeczy w Jemenie i finansują praktycznie wszystkie takie grupy, które robią całkiem duży syf na Bliskim Wschodzie, jakie mogą. Do tego mówimy o państwach, gdzie, wiecie, kara batów za coś jest absolutnie normalna, jakby nie jest niczym wyjątkowym. Arabia Saudyjska zrobiła sobie niedawno masową egzekucję osiemdziesięciu jeden osób. Katar z kolei to państwo, w którym dziesięć procent ludzi, którzy tam są, to obywatele, a reszta to imigranci, no nie są na pewno obywatelami i wielu z nich tak nawet nie można powiedzieć, że pracuje, co bardziej jest niewolnikami. To pozdrawiamy, przyszłe Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, to będzie doskonała zabawa. Na stadionach zbudowanych przez ludzi, którzy umierają w trakcie ich budowania, to wiadomo, jest super. Więc Zatoka Perska nie jest optymalnym miejscem, jeśli chodzi o prawa człowieka, mimo że mają bardzo dużo ropy. Inna sprawa jest taka, że te państwa są w OPEC, czyli no, tej organizacji, która za ropę na świecie odpowiada, której bardzo ważną stroną jest Rosja, która nie za bardzo tutaj próbuje robić rzeczy. Już pojawiały się głosy, że no wiecie, my nie chcemy za bardzo upolityczniać ropy i nie chcemy tutaj zwiększać produkcji, bo tylko dlatego, że Rosja robi jakieś rzeczy. No tak, nie, nie upolitycznienie ropy. Dobrze wam to wychodzi, mordy. Chociaż tu warto zaznaczyć, że Niemcy podpisały z Katarem umowę na bardzo dużo skraplanego gazu. Bo widzicie, mimo tego, co wam powiedzieliśmy, to Katar dla Stanów Zjednoczonych ostatnio stał się nawet spoko państwem. Wiecie, no w tej sytuacji geopolitycznej trzeba trochę oddawać ze swoich idei, jednak iść do pewnych państw, które może nie są takie idealne, ale nie są aż takie tragiczne. Z drugiej strony Stany Zjednoczone idee, nie? Też nie przesadzajmy. Katar stał się jednym z głównych sojuszników Stanów poza NATO w tym wszystkim, co się dzieje. Ale wracając do tej umowy, Katar zobowiązał się, że zdubluje do dwa tysiące dwudziestego piątego swoje wydobycie, swoją produkcję i Niemcy bardzo się cieszyły. Problem polega na tym, że nie za bardzo mają jak ten gaz odbierać, bo nie mają terminali, dopiero zlecili budowę, ale to jednak trochę zajmie. Więc o ile wydaje się na papierze, że jest super, to tak na krótki termin to niewiele się zmienia niestety w tym wątku. No ale to nie są przecież jedyne państwa, od których wolno brać ropę, gaz i tak dalej. No oczywiście, że nie. Wiadomo, mamy jakieś Norwegię, mamy jakieś inne państwa, które jednak tych surowców trochę mają i są w miarę spoko.
No ale jednak jeśli mówimy o dużych graczach, to kogo jeszcze mamy? No mamy Iran. No a Iran to tak wiecie, no to Iran. Pomijając już fakt, że ma te sankcje na sobie i tego gazu nie może sprzedawać i ropę nie może sprzedawać, to nawet gdyby im pozwolić, to, to dalej Iran. <laughs> Więc w naszej skali moralność jest okej, jest tak nie jakoś wyżej niż poprzednie państwa. No a poza nim oczywiście jest jeszcze Wenezuela. I ona też, zakładając, że dogada się ze Stanami w kontekście tych sankcji, mogłaby całkiem dużo wnieść. To jest państwo, które ma jedne z największych zasobów ropy na świecie. Gdyby tylko nie ich krwawy dyktator. Także jak widzicie, ferajna ludzi, od których można kupować surowce energetyczne, jest doskonała. I wiecie, nie twierdzimy w tym miejscu, że nie należy tych surowców kupować, tylko pokazujemy, że jako świat no nie jesteśmy w zbyt dobrej sytuacji w tym wszystkim. Oczywiście, można poza jeszcze tymi państwami mówić o jakimś Kazachstanie i tutaj tych państwach bliżej Rosji, tylko wtedy ten gaz, ta ropa musiałaby iść i tak przez rosyjską infrastrukturę, Rosja mogłaby to blokować, też ideologicznie zarabialiby na tym, więc jakby trochę nie ma sensu. I jasne, na pewno są kierunki, które trochę ropy mogą dostarczyć. Dużo mówi się o Afryce, dużo mówi się właśnie o tej Norwegii, ale jednak to Europa potrzebuje całkiem sporo tego towaru. I nawet jakieś tam dostawy, to, to wiecie, czterdzieści trzy procent, które trzeba zastąpić, nie od Rosji. To jest dużo. I tutaj przed zakończeniem jeszcze filmu, tak w ramach ciekawostki, bo powiem wam o jeszcze jednym surowcu, który jest takim paliwem, ale dla naszych ciał. Bo nie takim paliwem dla silników. Yy, mówimy o pszenicy. Yy, mega ciekawa sprawa, tak żebyście też załapali. Ogólnie będzie wielki kryzys żywnościowy, który w bogatych zachodnich krajach yy, spowoduje inflację, a w Afryce, na Bliskim Wschodzie, w biedniejszych krajach spowoduje głód. Bo około trzydzieści procent rynku yy, pochodzi z Rosji i Ukrainy. I jest to o tyle problematyczne, że przy okazji tego wszystkiego to ta pszenica często szła z portów ukraińskich, nawet ta rosyjska pszenica. Także mamy całkowite przerwanie dostaw, trzydzieści procent pszenicy z rynku wyparowało. Rosyjska flota zajmuje te porty. Transportowanie tego pociągami jest dosyć niewydajne. No i też nie oszukujmy się, nawet jak wojna się skończy, to Ukraina tak z dnia na dzień nie odbuduje sobie gospodarki, żeby wysyłać bardzo dużo pszenicy do świata. Więc tak, jakby mamy też rzeczywiście surowce energetyczne, to żeby było nam ciepło, to żeby gospodarka działała, mega ważne, a z drugiej strony mamy zbliżającą się taką lekką katastrofę humanitarną na całym świecie. No powiedzmy tutaj w naszym obrębie, ale nie tylko europejskim. Także co, no, zapowiada się super. Yy, będzie super zabawa, yy, na pewno świat nie stanie na głowie i rosyjska inwazja wcale nie miała gigantycznie większych konsekwencji niż yy, nawet same konsekwencje dla Ukrainy. Jest super, yy, staramy się starać dla was, dajcie nam suba, dajcie nam lajka, tu jest nasz inny film. Trochę nie mamy nadziei w tym momencie.